Jezus patrzący na mnie z krzyża, wzrokiem proszącym, nie odchodź, zostań jeszcze chwilę. Nie odchodź, nie odchodź, zostań, zostań jeszcze chwilę. Jezus, imię jak wybuch światłości w sercu, która, która zwycięża, zwycięża wszelką ciemność, która, która zwycięża, zwycięża wszelką ciemność. Jezus, imię, co wypełnia mnie całego, nie zostawiając, nie zostawiając miejsca, miejsca okruchom zła. Nie zostawiając, nie zostawiając miejsca, miejsca okruchom zła. Jezus, imię utkane z rosy porannej, łez jutrzenki, łez jutrzenki w pajęczych sieciach, pajęczych sieciach dżgających milionami słońc. Łez jutrzenki, łez jutrzenki w pajęczych sieciach, w pajęczych sieciach dżgających milionami słońc. Jezus, cisza rozesłana między drzewami, Co pozwala, co pozwala słyszeć, słyszeć, jak krąży wiatr żywica. Co pozwala, co pozwala słyszeć, słyszeć, jak krąży wiatr żywica.
Proszę Ciebie, mój Boże, podaruj mi tę wiarę, która nigdy nie wygasa, by moja lampa poznała Twój ognisty dotyk i nigdy nie zagasła. Niech płonie dla mnie i innym da światło, niech płonie dla mnie i innym da światło. Proszę Ciebie, mój Boże, podaruj mi nadzieję, która nigdy nie wygasa, by moja lampa poznała Twój ognisty dotyk i nigdy nie zagasła. Niech płonie dla mnie i innym da światło, niech płonie dla mnie i innym da światło. Proszę Ciebie, mój Boże, podaruj mi tę miłość, która nigdy nie wygasa, by moja lampa poznała Twój ognisty dotyk i nigdy nie zagasła. Niech płonie dla mnie i innym da światło, niech płonie dla mnie i innym da światło.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czcigodni kapłani, drodzy rodzice, kochana Matko wraz z wszystkimi siostrami, kochani goście. Zapraszamy Was wszystkich obecnych do wspólnego wychwalania Pana Boga.
Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam stworzył nas. Jesteśmy Jego ludem, jesteśmy Jego własnością. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Albowiem dobry jest Pan, łaskawość Jego na wieki. Albowiem dobry jest Pan, Jego wierność przez pokolenia. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, wśród okrzyków i radości wysławiajcie Go.
Kochani, jeszcze raz chcemy bardzo gorąco wszystkim podziękować za obecność, za modlitwę i za każdą życzliwość. Nade wszystko dzisiaj dziękujemy Bogu w Trójcy Jedynemu za ogrom Jego łask.
Dziękujemy Mu za życie, za rodziców, za wszystkich, którzy wspierali nas w stawianiu pierwszych kroków, za tych, którzy towarzyszyli nam przez całe życie i wskazywali drogę do prawdziwego światła. Dziękujemy Panu Bogu za dar powołania oraz za wszystkie łaski, jakimi nas nieustannie obdarza. Tym bardziej cieszymy się, że mogłyśmy złożyć pierwszą profe- profesję w roku Eucharystii, w roku beatyfikacji naszego Ojca Założyciela. Dlatego zapraszamy Was wszystkich do włączenia się w nasze dziękczynienie wyrażone słowami błogosławionego księdza Ignacego Kłopotowskiego. Spróbujmy wyciszyć nasze serca i wsłuchać się w Jego słowa.
Дорогие гости, сегодня, в день наших первых обетов, мы хотим благодарить Бога за дар жизни, за дар веры, за дар призвания, за наших родителей, близких и друзей, за всех тех, кто помогал нам на нашем пути. В этом году Церковь причислила к лику блаженных нашего отца-основателя, Игнатия Клопотовского. Мы хотим поделиться с вами этой радостью, а нашу благодарность выразить его словами. Попробуем вслушаться в то, что он хочет нам сказать.
Ty widziałeś, Panie, nasze serca struchlałe. Ty widziałeś, Panie, oczy pełne łez. Ale dziś miłości czas, Ty budzisz ją w nas. Siejmy miłość Bożych łask, siejmy miłość, ciepła blask. Naucz nas, Panie, drogi tej, dopomóż zwalczyć każdy lęk. Ty wiesz, Panie, jak kochać jak trudno, chociaż życie bez miłości puste jest. Ty wybrałeś dzisiaj czas, by nauczać dzień nas.
Siejmy miłość, Boży łask, siejmy miłość, ciepła blask. Naucz nas, Panie, drogi Twej, dopomóż walczyć każdy dzień. Siej miłość, Boży łask, siej miłość, ciepła blask. Naucz nas, Panie, drogi Twej, dopomóż walczyć każdy dzień.
O miłości Boża, pochłoń we mnie wszystko, co jeszcze jest mojego i co się nie podoba Twoim najczystszym oczom. Co za niewdzięczność była moja, gdybym Cię z całego serca nie miłował. Tyś mi uczynił dar swego boskiego życia. Ja oddaję Ci moje życie. Ciebie jedynie pragnę miłować, Ciebie słuchać i Tobie tylko pragnę się przypodobać.
Nie może być lepszej modlitwy od tej, którą zanosi dusza nasza natchniona przez Słowo odwieczne i miłość Ducha Świętego. Choć więc Słowo i Duch Święty łącznie modlą się w Tobie, przecież Ty razem modlisz się z nimi. Wówczas między Tobą a Trójcą Przenajświętszą wytwarza się najściślejszy związek, który podnosi Twoją duszę ku niebu i wlewa w Twoje serce uczucie niebiańskie.
Jakże słodko jest mi ofiarować sakramentowi ołtarza. Jest on najwyższą ofiarą, która jedynie podoba się Bogu. W sakramencie ołtarza łączę się z ofiarą boską. Ofiaruję siebie, aby z nią się ofiarować. Chowam się pod jej zasłonę, a ukryć nędzę moją. Wyniszczam siebie w niej, aby jedyną pozostała ofiarą ofiara Chrystusa, którą Bóg z upodobaniem przyjmuje.
Możesz zwracać się do Pana Jezusa ile tylko razy chcesz i jak najdłużej z Nim przestawać, rozmawiać, wszystko Mu opowiadać, prosić Go o wszystko z wiarą, ufnością i miłością jako swego najlepszego Pana, Ojca, przyjaciela i brata. Idź więc i zbliż się, jeśli ci zajęcie i obowiązek pozwala.
Spełnianiem woli Bożej okazujemy, że miłujemy nie słowem, ale uczynkiem. Niechże wtedy życie nasze będzie wzorem miłości ku Bogu. Niech ta miłość ujawnia się w spełnianiu nakazów Bożych.
O jakże szczęśliwi, błogosławieni są ci, którzy miłują Boga. Miłujmy Go i kochajmy Go ponad wszystko, bo to jest to, czego nade wszystko oczekuje od nas Pan Bóg. Chciałbym Ci, Boże, wyśpiewać pieśń, pieśń samych złotych nut, ale wiesz, że ja nie mam złotych harf, przyjm więc tych kilka prostych słów. Za świat wspaniały, za życia sens, za to, że jesteś i kochasz mnie. Więcej, wciąż więcej tak z dnia na dzień.
Chciałbym Ci, Boże, wyśpiewać pieśń, pieśń samych złotych nut, ale wiesz, że ja nie mam złotych harf. Przyjm więc tych kilka prostych słów za mych przyjaciół, wszystkich, co także kochają Cię, oraz za pokój, co we mnie trwa. Boże, jak wielka jest miłość Twa. Chciałbym Ci, Boże, wyśpiewać pieśń, pieśń samych złotych nut, ale wiesz, że ja nie mam złotych harf. Przyjm więc tych kilka prostych słów.
O Pani i Matko, Tobie się dziś cały oddaję. Tobie poświęcam oczy, uszy, usta swoje, całego siebie. Ponieważ Twoim jestem, o dobra Matko, opiekuj się mną jako Twoją własnością.
Uciekajmy się w ka- każdej naszej potrzebie do Matki Najświętszej. Ona przecież taka dobra. Jeżeli kochamy Maryję, powinniśmy ją naśladować. Ona jest dla nas wzorem cnót wszelkich.
A wytrwałości w dobrym, czy nie udziela nam Najświętsza Panna? O tak, przede wszystkim jej tę łaskę zawdzięczamy. Ona nam ją daje ochotniej niż co innego.
Od Maryi mamy się uczyć miłości, pomnąc, że jest to cnota najwyższa i najdoskonalsza. Tylko ona łączy nas doskonale z Bogiem i bramy nieba otwiera. Bez niej nic nie mamy i nic nie znaczymy. Matka Boża miłowała sercem nieskalanym, całkowitym, które lgnęło jedynie do Boga i we wszystkim Boga szukała.
Nasza litościwa Matka, Matka Miłosierdzia Wielkiego, pragnie, abyśmy gorąco chwalili jej Syna i w Niego szczerze wierzyli. I ta wiara wraz z jej modlitwą za nami serce Jego boskie skłoni i dla nas zniewoli.
Maryja jest tak potężna, że może nas zawsze wspierać. A tak czuła, że wciąż otacza nas miłością. Wymaga tylko tego, abyśmy jej z ufnością wzywali.
Maryjo, pełna łaski, tajemniczej miłości, prowadź mnie. Matko pięknej miłości, módl się za mną. Maryjo, Królowo i nadziejo moja, wysłuchaj mnie przez miłość, jaką masz do Jezusa.
Panie, sam powiedziałeś, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Dobry Boże, tyle jest bied wokoło i nie wiadomo, której wpierw zaradzić, a najbardziej, jak tu wszystkim ubogim dopomóc. Dopomóż mi, aby moje dłonie i serce było Twoim miłosierdziem, niosącym wszystkim pomoc.
Siejmy miłość Boga oraz miłość bliźniego jak siebie samego. Choćby nam wypadło za przykładem Zbawiciela samemu doświadczyć wzgardy, ubóstwa i poniżenia, a wesele wielkie mieć będziemy w sercu.
Gdy możecie powiedzieć komuś słówko pouczające, pocieszające, powiedzcie je. Gdy was proszą o małą usługę, oddajcie ją z ochotą. O radę udzielajcie jej z pośpiechem. Gdy ktoś jest chory, odwiedzcie go. Jeśli komuś się przytrafi nieszczęście, pocieszcie go, a komu się powodzi, dzielcie jego radość.
Jeśli ubogi prosi o jałmużnę, podzielcie się z nim, choć sami niewiele macie. Pamiętajcie o wdowim groszu. Jeśli nie możecie wielkich usług bliźniemu oddawać, to pomagajcie mu w małych, codziennych rzeczach, które niewiele kosztują. Z tych małych, niepozornych rzeczy rosną wielkie skarby, którymi zdobędziecie koronę niebieską.
Tysiące sposobności nastręcza się w ciągu dnia, by dobrze czynić. Nie należy żadnej opuścić, choćby najmniejszej. Czyńcie to dla miłości Boga. Korzystajcie z każdej sposobności, by zrobić lub ułatwić dobry uczynek, by być komuś pożytecznym.
A więc miłość bliźniego w myślach zamieńmy na miłość wyrażoną słowami. Od tej przejdźmy do czynów i w czynach swą miłość do bliźniego stwierdzajmy.
Kto tak kocha bliźniego, że go w nieszczęściu nie ominie, ten prawdziwie Boga samego kocha.
Jeżeli to Twój głos, mój Boże, jeśli to do mnie wołasz, to dość nie wyślę. Jeśli to na mnie czekają łany zboża, oto jestem, poślij mnie. Do ludzi obojętnych, na pracę bez nagrody, oto jestem, poślij mnie. Przywracaj zdrowie chorym, daj światło niewidomym, oto jestem, poślij mnie. Jeżeli to Twój głos, mój Boże, jeśli to do mnie wołasz, to dość nie wymyślę. Jeśli to na mnie czekają łany zboża, oto jestem, poślij mnie. Jak owce między wilki, na wartę z Panem świata, oto jestem, poślij mnie. Głosić po całej ziemi dobrej nowiny słowo, żeś zmartwychwstał, poślij mnie. Jeżeli to Twój głos, mój Boże, jeśli to do mnie wołasz, to dość nie wymyślę. Jeśli to na mnie czekają łany zboża, oto jestem, poślij mnie. Jeśli to Twój głos, mój Boże, jeśli to do mnie wołasz, to dość nie wymszę. Jeśli to na mnie czekają łany zboża, oto jestem, poślij mnie.